Witamy pana Jacka Jabrzyka, reżysera spektaklu Nasze Miasto. Spektakl przyjechał do nas z PWST z Wrocławia. Czy mógłby pan powiedzieć kilka słów na temat spektaklu, problematyki? Dlaczego akurat ten tekst?
To jest Nasze miasto Wildera. To jest taki dziwny rodzaj moralitetu, trochę przewrotnego, bo to nie jest do końca tak, jak się dzieje w tradycyjnym moralitecie, gdzie jakby jest założona jakaś postawa życiowa, są jakieś recepty, jak żyć, żeby było dobrze i tak dalej, tylko to jest taki moralitet, który stawia bardzo istotne pytania i nie udziela na nie odpowiedzi, czyli w jakiś sposób jest bardzo współczesny i bardzo zgrywa się jakby z momentem życiowym młodych ludzi, którzy sami zastanawiają się, co będą dalej w życiu robili i po co to wszystko, po co ta szkoła. I jakoś myślę w taki ciekawy sposób spotyka się ten tekst z momentem życia tych ludzi, z którymi to robimy, czyli z momentem życia studentów akurat tutaj Szkoły Teatralnej z Wrocławia. No i postanowiliśmy się z tym tekstem zmierzyć. Poza tym jest to bardzo taki fajny materiał do pracy aktorskiej, do budowania ról. Myślę, że taki no, idealny tekst na dyplom.
Mhm. A czy studenci mieli swój udział przy wyborze tekstu, czy to wszystko pan?
Były propozycje, było kilka propozycji i po właściwie bardzo krótkiej rozmowie jednogłośnie wybraliśmy ten tekst.
Mhm. I czy były jakieś problemy, czy współpraca układała się dobrze?
No, trudno tutaj <laughs> mówić o problemach, jak już mamy wszystko za sobą, pamięta się dobre rzeczy, ale problemy, no może nie nazwałbym tego problemami, tylko no, była duża, ciężka praca na próbach, jak to zwykle bywa.
Mhm.
To znaczy najpierw...
Słyszałam, że była duża praca fizyczna, prawda? Że były krótkie próby, krótki okres prób.
Tak, to prawda. Rzeczywiście studenci włożyli tam bardzo dużo energii w tę pracę. Nie mieliśmy dużo czasu, a i też metoda, jaką przyjęliśmy, polegała na bardzo ciężkiej, takich fizycznym treningu, szczególnie w pierwszym etapie pracy nad tym tekstem, więc dużo potu zostawili na sali.
Mhm. Mhm. I czy może pan powiedzieć, że, bo to nie był pierwszy kontakt ze studentami, tak? W pana karierze zawodowej.
Nie, no wcześniej pracowałem ze studentami z Krakowa, bo kończyłem krakowską szkołę teatralną, ale wtedy byłem asystentem przy dyplomach, no i pracowałem przy okazji różnych egzaminów.
Mhm.
Natomiast taki samodzielny mój dyplom to jest pierwszy.
To jest pierwszy. Dobrze, w takim razie zapraszamy serdecznie i trzymamy kciuki.
Zapraszamy.